Siemaneczko, z tej strony GempXPlay i witam was w kolejnym odcinku stworzenia pluginów. W tym odcinku sobie zrobimy plugin na podstawowe komendy, czyli sobie nazwijmy Custom Help. Czy to będzie plugin na po prostu wyświetlanie prostych poleceń po ukośnik pomoc w pisaniu. Ok, tu sobie zmienię znowu na main. To sobie zostawiamy. Ok, standardowo po stworzeniu naszego projektu przechodzimy sobie do naszego src Java i zmieniamy na main. Możecie oczywiście nazywać jak chcecie, ale zalecam użycie main. Ok, tu sobie zmieniamy na main i sobie ustawiamy naszą wersję. Ja dam znowu 0.1. Ok, w API version dalej zalecam zostawić 1.13, jeżeli chcemy, żeby była kompatybilna z większością wersji, czyli 1.13 i w górę. Ok, przejdźmy sobie do naszego main. I teraz tak. My użyjemy znowu biblioteki FoxAPI, w której będziemy sobie definiować polecenia. Więc sobie przejdźmy do naszego libraries, dodajmy sobie nową bibliotekę. U mnie to będzie katalog desktop, serwery, plugins, FoxAPI. OK, zastosuj, OK. Dobra, gdy już mamy naszą bibliotekę, możemy sobie stworzyć nowy package commands, w której sobie będziemy trzymać nasze klasy z komendami. Java class pomoc implements command executor. Ok, on nam się podświetla. Gdy sobie najedziemy, mamy implement methods. Implementujemy. Zmieniamy sobie command sender na sender, czyli osoba wysyłająca polecenie, i strings na args, czyli argumenty. Ok. Teraz musimy sobie jeszcze dodać tutaj commands, dwukropek, pomoc, dwukropek, description, wyświetla listę poleceń. Nie używajmy w sumie tu polskich znaków, bo się później dziwne rzeczy niekiedy dzieją.
OK. Usage ukośnik pomoc. No, nie dodaję żadnych uprawnień, bo jeżeli chcemy, żeby były wymagane uprawnienia, to robimy permission i sobie robimy, a później permission myślnik message. W moim wypadku nie będzie to potrzebne. Ok. <clears throat> Teraz sobie powinniśmy zarejestrować naszą komendę. A nam się w ogóle bukkit.reg. Kurczę, no teraz nie było to. A, dajcie mi chwilę. Ok, wejdźmy sobie w Google, bo teraz nie pamiętam, jak się właśnie dodawało, żeby polecenia nam były, że tak powiem, rejestrowane. O. Pierwszy link ze Spigota. I nam jest konkretnie potrzebna linijka ta. Możemy sobie skopiować, albo możemy zrobić this.getCommand. Naszą komendą będzie pomoc. Ważne, żeby było tu tak samo nazwane pomoc, jak i tu pomoc. I później robimy sobie po prostu już .setExecutor, czyli co będzie naszym wykonawcą. New pomoc. Ok, zgadza się, zgadza się. I teraz jak wpiszemy pomoc, to wykona nam się dokładnie to. Ok, domyślnie jest return false, czyli komenda się nie wykonała lub nie można było jej wykonać. Ok. If args.length jest większe od 0, czyli jeżeli jest więcej niż 0 argumentów, i robimy sobie else, czyli jeżeli jest 0 argumentów. Ok. Teraz nas interesuje mine. Robimy sobie yml. Nie, przepraszam, jeszcze raz. If yml.get yml exist. Znowu sobie robimy jak zawsze public static string config path. Ja sobie to nazwę. Ok, i robimy coś takiego jak custom help ukośnik config, czyli nasz plik config w katalogu custom help. A tu sobie zmieniamy to na config path.
Jeżeli plik istnieje, przepraszam, miało być jeżeli plik nie istnieje, więc dodajemy wykrzyknik. Yml.create yml file config path yml.set yml value i robimy sobie coś takiego. Ja chcę zrobić tak, żeby automatycznie było sortowanie na strony. Powiedzmy 5 komend i dopiero wtedy każde 5 dodanych będzie wyświetlane jakby osobna strona. Więc zrobimy sobie coś takiego. <clears throat> List.message.0 przecinek value pomoc, ukośnik pomoc, myślnik lista poleceń. Ok, on nam się czepia, że nie podaliśmy mu chyba ostatniego argumentu, czyli config path. Ok. Teraz, jeżeli argument jest 0, w sumie poczekajcie, bo zrobimy sobie tak. If args 0 kropka is, nie, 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 kropka. Powinniśmy teraz sobie wziąć, że argument 0 jest tekstem, ale dobra, na razie sobie zostawmy 0. Nie, nie, nie. Int kropka, kurczę, nie możemy tak, dobra, arg, a nie, przepraszam, bo to int kropka value of args 0. Czemu nam nie pozwala? Wymaga boolean. Ok, aha. Zróbmy tak. If args 0 jest różne od... Nie, nie, przepraszam. Args.length jest większe od 0. Kurczę, no tak trochę mi się to niezbyt podoba, ale dobra. Zrobimy trochę inną metodą. Dobra. Tu sobie wkleimy. Zróbmy sobie int page index równa się integer value of, czyli on nam pozwala to parse int, nawet jeszcze lepiej. <clears throat> Możemy też zrobić try. Bardziej bym to raczej zrobił tak.
Try i catch exception e bukkit kropka get console console sender kropka send message i zróbmy sobie can't albo nie, zróbmy po prostu, że bez catcha, po prostu żeby spróbował. Jeżeli się uda się, to wykona, jeżeli nie, to aha, on od nas i tak chce, żebyśmy mieli ten, więc sobie zostawmy coś takiego. Ok. Jeżeli się uda, to nam ustawi page index na podany argument, jeżeli nie, zostanie na 0. Ok, teraz mamy taką podstawową już funkcję. Zróbmy sobie od razu może private void show help. Dobra, nie będzie tak. Teraz tak, co nam będzie potrzebne? Na pewno nam będzie potrzebny nasz indeks i nasz gracz, czyli sender w tym wypadku. I robimy coś takiego. Kurczę, my byśmy chcieli w sumie, żeby konsola też mogła być senderem. Więc zróbmy sobie command sender. Ok, i teraz robimy coś takiego. Show help index, czyli nasz page index, przecinek sender i robimy return true. To samo robimy tutaj w else, czyli jeżeli argumentów jest 0, to domyślnie page index ustawiamy na 0. Ok, czyli teraz nie może być return false, bo zawsze się coś wykonuje. Dobra, więc mamy tak, teraz przechodzimy do naszego show help, w którym będziemy odwoływać się do naszej listy list messages, może sobie zróbmy i ok, to sobie skopiujemy i robimy coś takiego. If yml kropka get, sobie sprawdzimy jeszcze raz, czy plik na pewno istnieje, żeby nam się później nie próbował odwoływać do czegoś, czego nie ma. I robimy coś takiego jak mine.configPath. Ok, czyli to się sprawdza nam, czy po prostu istnieje nasz plik config.yml. Ok, dobra, to najprostsza sprawa teraz jest za nami. Zostaje trochę cięższa, czyli dokładnie, że tak powiem, sprawdzanie indeksów. Sprawdzanie indeksów będzie o tyle łatwe, że domyślnym indeksem jest 0, a 0 razy 5 nam daje 0, czyli będzie nam wyświetlać od 0 plus 5 indeksów.
Jeżeli wpiszemy strona pierwsza, zrobi nam 1 razy 5, czyli od 5 w górę. 5 do 10 nam wyświetli i tak będzie dalej, i tak dalej, i tak dalej. Ok, <clears throat> więc robimy coś takiego. For int id 0. Przepraszam, zaczynamy ID będzie naszym indeks razy 5. Domyślnie będzie 0, to się nam zgadza. ID mniejsze od indeks plus 5 id plus plus. Czyli tak, to nam odpowiada za to, żeby nasze domyślne ID było zawsze indeks razy 5. Czyli ja chcę, żeby się wyświetlało 5 rezultatów na stronie, albo mam jeszcze lepszy pomysł. Zróbmy sobie int indexes per page 5. Czyli tyle nam się komend wyświetli na jednej stronie. Tu sobie zmieńmy razy indexes in the per page i tutaj też indexes per page. Czyli tak, to jest nasz indeks domyślnie, czyli od której komendy nam zacznie. Czyli na przykład strona 0 to wyświetli nam od 0 do tego 0 plus indexes per page, czyli plus 5, czyli od 0 do 5 nam się wykona. Jeżeli wpiszemy ukośnik pomoc 1, to nam się wykona indeks, czyli nasze 1 razy 5, czyli 5 i indexes. Oj, tu miało być indexes per page. Zróbmy sobie w nawiasie, że jako pierwsze obliczenie. OK. I to nam będzie, to nam na przykład zrobi 5, to nam zrobi 5 plus 5, czyli 10. Ok, tak czy siak, jest to trochę ciężko wytłumaczyć, spróbuję później, jeżeli będzie chwila. Ok, czyli to już mamy nasze indeksy. I teraz robimy coś takiego. Sender kropka send message i naszą wiadomością konkretnie ma być yml kropka get yml string value i ma nam pobrać stąd, tu ma być plus id przecinek mine kropka config path. Ok, to nam będzie wyświetlać daną linijkę od tego zaczynając, na tym kończąc u gracza. <clears throat> Teraz tak, tylko że to nie obsługiwałoby naszego ukochanego znaku, który by wygląda tak. Więc musimy sobie znowu zrobić nasz tłumacz. Dodajmy sobie Żeby to tak było jakoś. O, zróbmy sobie new class translator public string translate chat colors string message return message.replace przecinek. Ok, bierzemy sobie znowu nasz paragraf z internetu, konkretnie z Wikipedii. Kopiujemy i podmieniamy sobie, żeby nam podmieniał. Ok, teraz, żeby nasze wiadomości były kolorowe, wystarczy nam zrobić translator, translator równa się new translator. I teraz to sobie kopiujemy i robimy translator.translate chat colors i wklejamy. Ok. Dobra, to nam wysyła, że tak powiem, nam te polecenia. Tu sobie zrobimy, skopiujmy sobie to, wklejmy tu, czyli żeby po zakończeniu i na przykład coś takiego, że tu jest koniec strony po prostu, a tutaj będzie, zanim nam wyświetli listę. Zróbmy sobie strona plus indeks plus. Ok, może bez tego, bo to nigdy nie będzie szło idealnie spasować. Dobra, teraz teoretycznie nasza komenda już powinna działać, więc sobie zróbmy test, czyli prawy myszki, Open Module Settings, Artifacts, dodajemy nowy artefakt, from modules with dependencies, zmieniamy sobie naszą lokację, że tak powiem, skompilowanego pluginu. Przechodzimy do serwera, plugins, OK. Apply, OK, build, build artifacts. Ja sobie teraz przejdę do tego katalogu plugins i mamy nasz custom help. Pamiętajcie, żeby mieć FoxAPI w tym samym katalogu co nasz plugin, bo jeżeli użyjemy go jako biblioteka. Ok, odpalamy sobie naszego Minecrafta.
Ok, serwer tam wystartował. Nie widzę, żeby jakieś problemy były. Wpiszmy sobie może plugins, mamy custom help. Ok, plugin nam się wysypał. A prawdopodobnie dla niego literka NI może być, bo problemem z tego, co widzę. No, według mnie problem jest trochę inny. Konkretnie, może sobie otworzę w notepadzie. Ok, teoretycznie jak to jest stringiem, powinno być to tak zapisane, a nie było. Tylko że w teorii to już się mogło, że tak powiem, zmienić. Więc spróbujmy sobie sami tego użyć. O, chociaż przepraszam, chyba wiem, czego nie zrobiliśmy. Może być błąd z jednego ważnego powodu. Nie sprawdziliśmy, czy w ogóle istnieją takie tłumaczenia. If <clears throat> yml. Nie, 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 zróbmy to tak, skopiujmy to. Jest różno od null. Żeby nie był nullem. Build artifacts, build, reload, pomoc. Ok, jak widzicie, teraz zadziałało. Strona 0, lista poleceń. Zróbmy sobie więc testowo, żeby nasza komenda na przykład była na biało, a tekst na szaro. Zróbmy sobie, że 0 to jest lista poleceń. Komenda numer 1, żeby to było plugins, lista pluginów. Sobie dodajmy więcej, może jakieś 1, druga, trzecia, czwarta, piąta, szósta, żeby pokazać, że działa. Powiedzmy ban, ban i IP, pardon, kill, kick, ok, ban, banuje gracza, ban IP, banuje IP gracza, odbanowuje gracza, Zabija gracza i wyrzuca gracza. Ok, zapiszmy sobie, wpiszmy pomoc. Jak widzicie, mamy 5. Wpiszmy pomoc 1 i mamy kill i kick. Jak widzicie, mamy dwie strony. Jak wpiszemy 2, nam wyświetli pustą stronę. Z tego względu musimy sobie zrobić tak. Jeżeli nie chcemy, żeby nam wyświetlało pustą stronę, to musimy sobie jeszcze przed pętlą zrobić. Zróbmy sobie to tak. List messages i tu nie ID, tylko będzie to index razy index per page, czyli jeżeli pierwszy indeks już będzie pusty, nie, tu dajemy wykrzyknik, jeżeli nie będzie pusty, przepraszam, odwrotnie, tu już jest, że nie może być nulem, więc tu sobie robimy else sender.sendMessage, dajemy sobie na czerwono, nie ma więcej stron pomocy. I zróbmy sobie jeszcze jedno zabezpieczenie. Tutaj if args 0. A, nie, dobra, zróbmy to jeszcze inaczej. If page index jest mniejsze na przykład od 101, no, albo jest mniejsze bądź równe 100, czyli maksymalnie 100 stron pomocy, żeby czasem nie wpisać zbyt dużych cyferek. Jeżeli się wpisze większą cyfrę niż 100, żeby wyświetliło nam stronę 0. Build, build artifacts, build. Ok, przeładowujemy sobie nasz serwer. F3 plus D, wyczyśćmy czat. Pomoc. Pomoc 1. I teraz sobie wpiszmy na przykład 3, 4, aha, nie, dobra, zaraz zobaczymy. I zróbmy 100, 101. Jak widzicie, po wpisaniu 101 wyświetliło nam listę 0. I teraz tak, tu nam nie wyświetliło kolorowego napisu, dlatego że nie mamy translator.translate chat colors. Budujemy, przeładowujemy jeszcze raz serwer i piszemy pomoc 10. Nie ma więcej stron pomocy. Ok. No jak widzimy, wszystko nam działa.
Więc napisaliśmy właśnie plugin na customową listę pomocy przy użyciu tylko Fox API. Tak naprawdę możemy sobie dalej robić, co chcemy. Oczywiście myślę, że się pojawi też odcinek rozszerzający, w którym dodamy więcej funkcji dla naszego polecenia lub nawet żeby zastępowało domyślne polecenie gry, albo nawet jakieś jeszcze inne ułatwienia. A na razie ja się z wami żegnam, życzę miłego dnia i na razie trzymajcie się, cześć!